Cześć, z tej strony Krzychogr i dzisiaj jestem z moim bratem Bartkiem.
Cześć.
I będziemy sobie kupować Jessie w Brawl Stars. Nie ma na nią oferty, ale jest...
Jacky.
Ojej, Jacky. Ale jest taka oferta, bardzo rzadki zadymiarz. A mi brakuje tylko jednego, czyli Jacky.
Czyli na pewno musi to być Jacky.
Właśnie. Ja sobie dzisiaj kupiłem gemy za pieniądze, bo nie miałem. No i możemy sobie kupić. Zagramy sobie nią kilka gierek.
I mamy Jacky
No i mamy Jacky odblokowana. Nice. No, mi się w sumie podoba ta postać w miarę. Gdzie ona jest?
tutaj.
Zagrajmy sobie może Gem Graba.
Ona nie jest zbyt dobra chyba na solo.
Solo. Możecie wpaść na kanały Bonkul52 XD oraz Ksawi 14 koks. Tam będzie link w opisie, więc wejdźcie w opis.
Mam dwóch 8-bitów.
No, trochę słabo w sumie. No, tak fajnie bije nawet w sumie. Dobra, mamy gemy.
Ja dałem.
No i dwa po chwili. Czy dosyć ciężko, nie trzeba celować.
Będziesz teraz kozak.
Tika bardzo łatwo można pokonać. Nawet Bula. Ja i 8-bit bardzo łatwo pokonaliśmy. Brawo. No i jej ult ciekawe. W sumie to się przydaje na Gem Graba.
O kurczę.
Ale na Bula, jak ktoś
Słabo. Ale dobra, odzyskamy.
ściągnie Bula, no to jest słabo.
No tak. Ale sam ult jest dobry.
No, można zawsze takiego Tika, który ma na przykład dużo gemów ściągnąć. Chociaż z Bulem sobie i tak nie najgorzej radzi moim zdaniem. O, teraz mamy Rico.
Ale mi się uda.
Znaczy Rico, jego. Dobra. Brakuje nam jednego gema.
Macie już...
Teraz mogłem ściągnąć Tika. A, ja przyciągnąłem Bula. Ale na chwilę jest taki zatrzymany, więc... Dobra, mamy odliczanie. Teraz pokontroluję.
Co? Czemu nie chcę się coś kampić za bardzo.
No bo...
No. Coś bardzo szybko idzie z tym ultem.
Wydaje mi się, że wygramy.
Tak. To już wygrana jest.
No, pierwsza giereczka wygrana Jacky, więc spoko.
Gwiazda gry tutaj 8-bit.
Nie byłem. Dobra, otworzymy sobie skrzyneczkę. Może jakiś gadżet wypadnie.
Byłoby fajnie. Jeszcze Krzysiek żadnego nie ma.
No właśnie, w ogóle jakoś mało grałem w tej aktualizacji praktycznie. No niestety.
Nic nie ma.
Mamy 1000, ale nie ma żadnego gadżetu w sklepie. Spróbujmy sobie zagrać solo na tej mapce. No będzie ciężko, ale może się uda.
Zobaczymy.
O, fajne miejsce. Dobra, już dwa cubesy będę bił.
Dodaję dużo obrażeń. To aż 1300, więc jest fajnie.
Dobra, mam już dwa cuby. Lecimy po trzeci. O, jak dużo zadaje.
No.
I kolejne dwa.
Pewnie później będzie ze 2000 zadawała.
No. Jakoś szybko jej się zwiększa, mi się wydaje, po tych cubesach. Ale fajnie ona chodzi w ogóle.
O, Rosa.
Jeździ na młocie. Jest szybka dosyć. Bo jeździ na tym młocie, jest szybka. Mi jej ult się akurat nie podoba, ale generalnie wydaje mi się, że to jest dobra postać. Dobra, może nie będziemy się z nią bić.
Dla mnie naprawdę to jest dla mnie fajna postać. Mi się...
A moim zdaniem ult jest słaby trochę. Jin ma lepszego ulta.
No tak, bo to zatrzymanie tak średnio, tylko tak na chwilkę bardzo.
Bo można sobie wybrać. No. Moim zdaniem Jin ma lepszego ulta. Jeśli o to chodzi. Teraz spróbujmy zabić tego El Primo.
Tutaj możesz... Ja mam bardzo mało HP.
Udało się.
Masz już 9 power cube'ów, to może być win.
Ta Rosa. Nie wiem, czy ja się chcę.
No.
Chociażbym raczej wygrał. Chyba że będzie miała ulta. O, to jest Nita. O, tu są wszyscy zadymiarze. Jakbym teraz tu wszedł, to bym miał. Dobra.
No. Nawet wygrałeś już tą grę.
Teraz.
No i jest dobrze. Pierwsza gra dobrze poszła.
No i już druga ranga na Jacky. Szybko idzie.
Mhm.
Dobra, spróbujmy może teraz zagrać.
Może zadymę?
Możemy zadymę. Też nie sądzę, że ona jest dobra na ten tryb. Ale jeszcze chciałem sprawdzić, czy ten ult, mamy dwie Jacky, bije przez murek, czyli że możemy przyciągnąć przez murek, tak jak Gina.
Bo wiem, że bije.
Oj, Dobra, mamy.
Wiem, że może bić przez murek. To akurat wiemy, że może być tak przez murek.
No i teraz słabo trochę.
Ale czy przyciąga? Wow.
O, już El Primo strzelił gola.
No jest nie wiadomo, czy w ogóle ci się uda.
Już, o, ja mam tarczę po tym ulcie. O, to jest fajne w sumie.
No, nie wiedziałem, że to tak działa.
Teraz tak słabe użycie ulta, ale chciałem go przetestować. Oj, El Primo to zrobił. Ale wygraliśmy, no to szybka gierka.
Ale szybko. To raczej El Primo będzie gwiazdą gry.
No.
No.
Ale szybko.
W sumie ta Jacky jakoś słabo, coś mi się tak zdaje.
Nie wiem, nie wiem. Już 30 kolejne do skrzynki. No nie wiem, oblężenie jest dosyć długim trybem, więc może spróbujemy jeszcze raz solówkę.
A może duo z kimś zagramy potem?
No nie wiem, czy zdążymy.
Już film trwa 6 minut.
A i teraz trochę gorsze miejsce do spawnu. Czy ona bije... Czy ona na przykład... Tak, zobaczcie. Ej, to jest fajne. Dobra, dobra, spróbujmy to rozwalić.
Fajnie, że ta Penny deda.
O, tapeny. Ej, ale uciekł mi.
Tylko że ona jest na daleko.
Właśnie, ale fajnie, że bije przez murek. To znaczy, że ktoś może na przykład stać w krzakach i my robimy tak.
No. I można zabić. Fajnie.
Chciałem sobie ją właśnie potestować dzisiaj, tak?
Na tym odcinku.
Mhm.
To jest chyba myślałem, że Shelly.
Daryl. Mi się akurat remodel Daryla nie podoba, ale jak to lubię. I teraz mamy...
Mi się wydaje, że ten skin Shelly będzie lepszy.
Ten znaczy skin jest fajny, ale mówię o tym, że ten nowy remodel Daryla.
A.
I teraz jaka walka? O, jesteśmy od Rico.
Masz małe szanse, ale może.
Spróbujmy ją tu przyciągnąć. A, już jej nie ma. Jest.
Jest.
A jeśli wygramy...
Było daleko.
Dobra, spróbujmy się... Uj, poszła po takie cubesy.
Tam, no właśnie, bo tam leżały jeszcze po waszych walkach.
Mogę przegrać, ponieważ ona ma dobrego ulta.
Ale możesz się przykampić.
O, ona ma dużo więcej cubesów teraz.
Dobra.
Dostaję, ale się uleczyłem.
Chyba nie wygrasz, ale zobaczymy.
Nie sądzę. Ale ja mam przewagę taką, że biję przez mur. A i uciekła. Nie ma ulta. No już dostaję teraz znowu i... Jest, udało się.
Udało się.
Ale fajnie,
Zostało ci 1200 HP, ale
fajnie, że bije przez murek. To naprawdę się przydało teraz bardzo. I chyba będzie kolejna skrzynka.
tak będzie. Kolejna już.
No niestety.
Nic ciekawego.
Dobra, spróbujmy zagrać duo. Zobaczymy, na kogo trafię.
Może kogoś na daleko by było spoko, bo ta postać jest bardziej na blisko niż na daleko, więc jest nawet dobrze.
No i mamy Broka. Dobra, ja sobie tak mogę... Nie dosięgam. No, postać fajna moim zdaniem. Pewno. Tutaj o, mamy kolejny team.
Tutaj El Primo i Jacky.
W sumie nie będę ich raczej podjeżdżać. O, mój kompan też ma jakichś gości. O, ładnie teraz. A ja bym mu pomógł.
Może jakbyś miał ulta.
Spróbujmy zabić ich.
W sumie by było fajnie, ale
No i udało się, zabiłem. I tutaj teraz dobry ult. I ten Rico zginął, wow.
naprawdę ładnie ubiegł ten Brokowi.
Mamy to, kolejny set.
Naprawdę kozakiem jest ten Brock, można powiedzieć.
No. Dobra. Tutaj nikogo nie ma, sprawdzamy sobie krzaki.
Mam Broka. No to będzie łatwo tak bardzo. No i Nita. Nitę spróbuję przyciągnąć może. No, ale słabo.
Tak.
Nita, no.
Już mamy szybko poszło. Wszystkich ładnie powybijaliście.
Wydaje mi się, że to będzie win, chyba że na przykład jakiś ból i Shelly nas podjadą.
Na przykład Barley.
A, Barley. I to chyba sam. Nie, jest tu ktoś.
Nie, kogoś ktoś jest.
Nie wiem. A tutaj mamy Rico.
Ile perkupców?
Dokładnie 0.
0.
Co?
No.
Jeszcze spróbujmy
Nie się, nie wiem, co jest.
No niestety, ale dobra. I tak jest winek, więc nie narzekam.
Jest piąta ranga, czyli już dobrze.
Chyba skrzynki nie będzie. Nie.
No nie, jeszcze nie. Już odcinek trwa aż 10 minut.
Dobrze, to ja się z wami żegnam. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, wbijajcie na kanał Bonkul52 xd oraz Ksawi 14 koks. Cześć!